Witamy na kanale Promotheus Polska.
Kurtka softshell damska lub męska Krajwit kosztuje 48 zł 99 groszy. Kurtka softshell męska lub damska Krajwit kosztuje 48 zł 99 groszy. Krajwit buty trekkingowe męskie lub damskie za 69 zł 99 groszy. Bluza szerpa damska lub męska Krajwit kosztuje 44 zł 99 groszy. Krajwit leginsy damskie za 34 zł 99 groszy. Krajwit skarpetki trekkingowe, dwie pary kosztują 18 zł 98 groszy. Kurtka softshell dziecięca kosztuje 34 zł 99 groszy. Bluza szerpa dziecięca Lupilu znak zarejestrowania kosztuje 29 zł 99 groszy. Silvercrest znak zarejestrowania suszarka spożywcza 370 W kosztuje 139 zł. Silvercrest znak zarejestrowania suszarka do żywności 370 W kosztuje 139 zł.
Maszynka do mielenia Silvercrest znak zarejestrowania Kitchen Tools o mocy 300 kosztuje 99 zł. Zestaw 3 lub 4 pojemników na przyprawy Venco kosztuje 29 zł 99 groszy. Livarno Home dekoracyjny krasnal kosztuje 29 zł 99 groszy. Livarno Home składany stolik śniadaniowy z bambusa kosztuje 29 zł 99 groszy. Livarno Home komplet zasłon z bawełną kosztuje 69 zł 90 groszy. Świeczki zapachowe Livarno Home kosztują 4 zł 99 groszy. Livarno Home dekoracyjna dynia LED lub szklany grzyb LED kosztuje 24 zł 99 groszy. Livarno Home obrus lub zestaw zbieżników na stół kosztuje 19 zł 99 groszy.
Livarno Home ręcznik lub zestaw ręczników Frote kosztuje 15 zł 99 groszy. Parkside akumulatorowa wiertarków krętarka 20 V kosztuje 79 zł 99 groszy. Ładowarka do akumulatorów Parkside znak zarejestrowania 4,5 A, 20V kosztuje 49 zł 99 groszy. Parkside akumulatorowa młotowiertarka udarowa 20V kosztuje 129 zł. Parkside akumulatorowy pistolet natryskowy 20 V kosztuje 99 zł. Parkside zakrętarka udarowa 20V za 129 zł. Akcesoria warsztatowe Parkside znak zarejestrowania są dostępne w cenie 9 zł 99 groszy. Parkside akumulatorowa lamelownica 20 V 149 zł.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.